Siedziałem dzisiaj północy na lotnisku, jak zwykle, nieważne gdzie, nieważne po co, ważne, że siedziałem. Nad ranem przyszło pięciu takich Zbyszków. Widać, że wracają do ojczyzny z prac sezonowych czy innych na tych słynnych saksach. Widać też, że całą noc ten powrót do ziemi ojców oblewali. Teraz trochę przybliżę, kto to są Zbyszki, bo hehe, Januszy każdy zna, Karyny każdy zna, ale Zbyszki to osobna podkategoria. Kiedyś ogólnie powiem o typach Polaków podróżujących polo awiator, żebyście sobie kurwa mogli rozróżnić, jak kiedyś będziecie gdzieś jechali i nie wiedzieli, z kim macie do czynienia, ale od Zbyszków zacznijmy. Zbyszki to takie trochę Janusze, tylko dotknięte emigracją, biedą, samotnością i upokorzeniem. Janusz jest w swoim środowisku polskim, więc jest pewny siebie i się do wszystkich rzuca, drze ryja na kasjerkę, jak mu na kasie w supermarkecie wyjdzie inna cena produktu przecenionego niż była na półce podana. Zbyszek tymczasem ryja nie może drzeć, bo nie zna języka, więc cały ten gniew kumuluje w sobie. Fizycznie Zbyszki też się mają gorzej, bo na Januszy codziennie po robocie czekają w mieszkaniu grażynkowe mielone, gołąbki czy co tam se lubią, a jak akurat nie lubią, to przynajmniej można wydrzeć ryja na grażkę, ale tutaj Zbyszki mają ten sam problem co w supermarkecie, a Zbyszki żony pozostawiały w domu, więc wpierdalają mielonki, zupki chińskie i inne wiktuały przywiezione w torbie podróżnej z ojczyzny. Do tego Zbyszkom dochodzi jeszcze stały stres, czy Grażka komuś tam w Polsce nie daje, a z kolei Seba nie bierze odpalaczy, czy ich Angol nie oszuka na wypłacie, albo czy ktoś do nich nie podejdzie i nie będzie o coś pytał po angielsku, niemiecku, holendersku, czy gdzie tam akurat siedzą, bo wtedy stres jest największy. Zdrowie psychiczne Zbyszki ratują więc wódą, pitą z innymi Zbyszkami w pokojach zaludnianych przez nieprzepisową liczbę osób. Do tego wszystkiego dochodzi jeszcze praca fizyczna 12 do 14 godzin na dobę, żeby jak najszybciej te elewacje na dom położyć, dla Karynki oszczędzić na weselicho i spierdalać do Polski. Koniec końców Zbyszki wyglądają więc trochę jak żule, tylko bardziej spracowane, znerwicowane i wiezące w gaciach kilka tysięcy euro. Trochę to wszystko śmieszne, ale trochę też nie, więc napiszę VP, czyli pół XD, tak optycznie patrząc, no bo tak do końca to beka to nie jest. Pięciu Zbyszków wbiło mi o 5 rano na to moje lotnisko, usiedli na kanapach niedaleko mnie. Pierwsza opcja to oczywiście młody, leć jakieś browary przynieś, bo w każdej grupie Zbyszków zawsze jakiś młody jest i sprawuje funkcję takiego szlugowo-alkoholowego ordynansa właśnie. Młody gania też, jak trzeba się kogoś o coś zapytać w języku obcym, a Zbyszki się wstydzą, ale jako że on też języka nie zna, to zazwyczaj gdzieś idzie, pochodzi z 10 minut speszony dookoła na przykład stoiska informacyjnego, a potem wraca i mówi, że coś mówili, ale dziwny akcent mieli i nie wie. Młody wraca z siatą piw. A kiepów nie mieli? Mieli, ale po 8 euro za racę. W tym momencie jeden Zbyszek aż się czerwony zrobił z oburzenia i dumnie skwitował: w kryminale nawet tyle nie płaciłem, to teraz też nie będę, chuj im w dupę!
Usiedli przy tych browarach i zaczynają pomiędzy sobą podsumowywać wypad, gdzie który pracował, jak go oszukali albo jak kogo on oszukał, obowiązkowy pojazd po Angolach, Szwabach, Rumunach, Arabach, Litwinach, Murzynach i oczywiście przede wszystkim zdradzieckich rodakach, bo jak Turasa biją, to zaraz 20 Turków leci go ratować, a jak Polaka biją, to inni jeszcze kibicują, żeby mocniej. A taka prawda, kolega, sam wiesz najlepiej jak jest. Elementem każdej opowieści jest już ostatni raz byłem, już więcej nie ma opcji, dom odremontowany, samochód kupiłem, już dla Niemca robił nie będę. Ale i tak potem jeżdżą, bo jak wiadomo życie w Polsce obfituje w niespodziewane wydatki, najczęściej związane z niskimi kompetencjami dzieci Zbyszków w zakresie planowania rodziny. Jak Zbyszki wypiły po 3-4 piwa, to posnęły. O 7 rano z głośników płynie informacja, że ostatnie Zbyszki lecące z Saksów do Polski proszone są o natychmiastowe udanie się do bramki numer 12, bo samolot spierdala. Zbyszki śpią jak ci legendarni rycerze uśpieni pod Tatrami, tylko złożeni z mniejszej ilości rynsztunku, a większej ilości nerwicy i ojro pochowanych w gaciach. Szkoda mi się zrobiło, to podbijam, trącam ręką jednego i mówię, że panie, samolot wam spierdala. Ten taki otępiały był, ale jak zaraz do niego dotarła powaga sytuacji, to drze mordę do pozostałych, że kurwa, chłopaki, samolot nam spierdala! Zbyszki się zerwały w popłochu i zapierdalają, z tym, że w panice każdy zapierdalał w inną stronę, a w dodatku żaden w dobrą. Konkurencję wygrał typ, który najebany, obudzony dopiero i kompletnie nie wiedzący gdzie biec, postanowił biec prosto do samolotu. Nie mam tu na myśli biegnięcia przez lotnisko do bramki, potem przez ten rękaw, a potem korytarzem samolotowym na swoje miejsce, tylko kurwa zobaczył przez te wielkie okna, co są na lotniskach, jakiś samolot, co sobie stał i pobiegł na azymut, czyli wpierdolił się na pełnej kurwie mordą w szybę. Była ona najwidoczniej przyzwyczajona do takich zagrożeń, bo nic jej się nie stało, czego nie można powiedzieć o mordzie Zbysia, która się rozjebała kompletnie ze szczególnym uwzględnieniem łuku brwiowego. Znacie takie opcje z filmów, że w Wietnamie jest żołnierz ranny i leży na ziemi, a zaraz będą napalm tam zrzucać, ale jego koledzy ryzykując życie po niego biegną i go wyciągają? No, to Zbyszkowie też ten film oglądali, bo jak jeden mąż się z tych wszystkich kierunków cofnęli po niego, tylko nie krzyczeli Echo, Bravo, Charlie, Delta, Over itd., tylko kurwa, coś ty odpierdolił, żyjesz kurwa Zbysiu, Zbyszek kurwa powiedz coś! Dwóch go wzięło pod ramiona, dwóch pozbierało jego reklamówki i znowu biegnął, już w dobrym kierunku nawet. Obsługa lotniska zobaczyła tę całą inbę i biegnie do Zbyszków i krzyczy, że coś tam, coś tam, medic. Tutaj już się miarka przebrała, bo nie dosyć, że ta jebana emigracja, alkohol, samolot spierdala, a Zbyszek ranny to jeszcze najgorszy element stresowy, czyli po obcemu mówią. Przy tym natężeniu bodźców jeden Zbyszek, co niósł reklamówki, wyskoczył do obsługi i zaczął im napierdalać wiązankę po polsku, żeby się jeszcze dodatkowo nie stresować, a jednemu typowi wyrwał krótkofalówkę i ją rozpierdolił o ziemię, po czym zaczął biec dalej. Obsługa musiała mieć ładną inbę w głowie po tym, co się tam wydarzyło, że nawet nie wzywała ochrony, tylko w niedowierzaniu patrzyła, a to po sobie, a to na znikających w końcu hali odlotów Zbyszków.
Jeszcze 3 godziny czekania mam. To tam potem poszedłem, ale widocznie zdążyli na samolot, bo ich nie było. I w sumie dobrze, bo w końcu sobie pojedzą tych mielonych. Pocieszą oko elewacją domu. I nikt ich nie będzie wkurwiał, mówiąc po angielsku.